Hej kochani, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Dollie, a wy oglądacie już trzeci odcinek Zagrajmy w Limbo. I jest to jedna z tych zagadek, których nie lubię i nie do końca je <laughs> rozumiem i przechodziłam je w sumie na szczęście. Mm, bo nie <laughs> pamiętam, na jakiej zasadzie one funkcjonowały. W sensie o co dokładnie w nich chodziło, więc to już się zaczyna ten trochę głupi... Oj. No i po mnie. Zaczyna się ten gorszy etap gry. Dobra, o co tutaj chodziło? Ja nie pamiętam. Hmm. Tam w dół to mi się nie opłaca teraz skakiwać. Tu muszę troszkę podnieść wodę, tylko na jaki poziom? Pół na pół? Dobrze, niechaj będzie. Naprawdę, to teraz będę rozwiązywała na, nie wiem, na, na chybił trafił. <laughs> Czy mi się uda, czy nie. Tak, tu jest jedna rzecz. Tutaj druga. A, ty tam w górę mi lecisz. Wow. A nie, dobrze jest. Chyba doskoczę. Jej, udało się. Myślę, czy tam w górę... Nie, no nie, no nie. Oj, łoś mój. E, myślę, czy tam da się wejść po tym, o tutaj, czy to nie jest jakaś swego rodzaju drabinka. Ale nie widzę, żeby tam gdzieś w górę można było zbytnio iść. Także dobra, porzucę ten... Nie, no kurde. <laughs> Także na razie porzucę ten pomysł po prostu. Cholera jasna, misiu. Wszystkie bąbelki z ciebie uleciały, ale na szczęście checkpoint był tutaj. Widzę, że tutaj robaczki leżą, które właśnie troszkę zdeptałam, także chyba tutaj będzie jakiś... No właśnie. <clears throat> Też czasówka, ale wkurzające strasznie. Ja tutaj nie doskoczę i co ja tutaj miałam zrobić, ha? Aha, już, ko- już kojarzę, już kojarzę. Wykminiłam, dobra, za, zanim tam wskoczę, to muszę przeciągnąć to pudełko bliżej siebie. Tylko jak to zrobić, jak tutaj na mnie skoczy, to zaraz. I? O, niech to będzie gdzieś tutaj. O, i git. I teraz sobie możesz mnie... Możesz mną zawładnąć. Bo tak myślę, gdzie to kurde było? No nie, chyba, chyba miałam tam na górę wskoczyć. A tutaj jest jeden z takich przypadków, kiedy możemy iść góra-dół, góra-dół.
Ui. <gasps> Kurczę. Cholera jasna. <laughs> Nie chciałam tego robić. W sensie chciałam skoczyć, tylko mi, mi nie pykło. O, ale dobrze, że tutaj był akurat checkpoint. I co jak co, ale tutaj opłaca się jednak um, przyspieszyć <laughs> nasze tempo, jeśli nie chcemy zginąć. Tam chyba już nie było tego robaka, co? Tak mi się wydaje. Aha, musimy jeszcze zdążyć. Oj, to chyba, chyba troszeczkę zlamiłam w tym momencie. Chociaż to jest, to jest chyba oskryptowane. No, ta woda czekała na mnie po prostu. <laughs> Tyle dobrze. Hop i hop. No i co, i teraz po prostu czekam, aż to pudełko nam wypłynie, bo tutaj na dole, nie wiem czy widzicie tam tymi kolcami, le- leci do nas pudełko. Tylko to, to też jest ciekawe, że od razu jak wypłynie, to na niego nie możemy skoczyć, bo nadziejemy się na te kolce, które tutaj sobie, sobie wesoło na nas czekają, żeby się w nas wbić. Także ja jeszcze chwilkę zaczekam i w sumie już mogę. I hop, żryjcie. Dziękuję bardzo. Eee, czy ta woda mnie dogoni? Chcę tylko sprawdzić, tak? Dogoni mnie. Szkoda. A nie. <laughs> No to kochani, mamy kolejne jajeczko. Bo już się bałam, że ta, że ta woda mnie zabije, a na szczęście skrypt ją zatrzymał. Dziękuję ci, kochany skrypcie. Mm, no. No w wodzie tro-, troszkę jednak <laughs> ciężej mu jest pchać, a mnie strasznie boli ręka, nie wiem od czego. To, to jest proste, chociaż też um, na początku nie zauważyłam tej liny, która tam dynda. W sumie wam też pewnie było trudno ją zauważyć. I co? Podstawiamy po prostu sobie pudełko, z którego postaram się skoczyć na linę i wypada z niego jajeczko. Jakbyśmy nie podstawili tutaj tego pudełka, to pomijając fakt, że nie wskoczyłabym na tą drabinę, e, boże, na tą linę, to jajko spadłoby gdzieś tam na samo dno i w sumie tyle by było z tego. Także to też <laughs> warto pamiętać, pamiętać, jak to rozwiązać. Ale naprawdę jajeczka do niczego nam się nie przydają. I to jest trochę głupie, ale nie wiem, w sumie tak, tak, tak uważam, że, że, to, że to jest troszeczkę bez sensu. Mm, dobra, w tamtą stronę nie ma co na razie iść, to chyba tutaj. Chyba. Tu jest ciemno, tu nic nie ma. Dobra. No to trzeba iść tam. Tam jest drabina, ale w tle. Tutaj drabina, ale też nie za bardzo na pierwszym planie. A nie mogę spojrzeć, co jest na dole. A ja nie wiem, czy ja tam doskoczę. I siup! Jej, dał radę. <laughs> Dum, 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 dum. O nie, ja chyba wiem, co się święci już niedługo. Niech to już nie będzie hotel, proszę. <clears throat> Nie, na hotel jeszcze, jeszcze nie czas. I nie, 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 ja chcę żyć. No nie, no nie, no nie. No ja chcę żyć, dlaczego mi słuchasz mnie ty grą? Ale wkurzające jest zginąć w takich, takich <laughs> banalnych momentach. Chciałam na konsoli zrobić, naprawdę chciałam zrobić. No nie! Kurwa. <laughs> Mm, biedactwo. Ja też nie umiem pływać, tak samo jak on. Ja się w ogóle boję wody. Hopsaj. Chciałam na konsoli zrobić to trofeum. E, e, to, o którym mówiłam w pierwszym odcinku, No Point in Dying, ale jak widzę, jak ja teraz tutaj gram, to o nie, tylko nie hotel. E, to będzie troszkę ciężko. To jest jedna z najbardziej wkurzających czasówek ever, naprawdę. Tak nie cierpię tego. A to chyba nie doskoczę teraz. No, tak mi się wydaje, że chyba nie doskoczę, ale spróbuję. Nie, nie dam rady, <laughs> dobra. Dobra, wracam. E, tak jak widzicie, ten prąd, te iskry, nazwijmy je iskrami po prostu, um, świecą się w konkretnie określonym czasie i nie świecą się też w konkretnie określonym czasie i trzeba po prostu wyhaczyć ich schemat. A teraz gadam, więc nie mogę się skupić, więc nastanie teraz chwilka ciszy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. No, jeszcze raz. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. I teraz? Jezus Maria, jaki fuks. <clears throat> A tak naprawdę to ja chciałam tak zrobić, także wiecie. <clears throat> I teraz tak, to E będzie się świeciło cały czas, a jak się zetkniemy z tym, to nie będzie... Kurwa. <laughs> To nie będzie zbyt fajnie. Cholera, myślałam, że, że on da radę jakoś tam się spuścić, że tak powiem. I, i się tego złapać. No cholera jasna. Dobra. Jeszcze raz. Właśnie to jest e, takie podchwytliwe w tym, że e, podchwytliwe jest to, że po prostu e, skaczemy w tym momencie, kiedy jeszcze to H się świeci. I musimy po prostu wyczaić, w którym momencie e, właśnie przestanie się to tak świecić, że w trakcie skoku to już się wyłączy. I hop.
Jej, teraz jest bezpiecznie, ale chyba... Nie, nie mogę tam iść. Chociaż ta strzałka kieruje mnie w dół, ale tam chyba trzeba iść jeszcze w bok. Naprawdę, Boże, jak pierwszy raz przechodziłam tą zagadkę, to naprawdę strasznie, strasznie, strasznie dużo czasu nad nią siedziałam. Boże, na czym to w ogóle polega, w którym, którym momencie skoczyć i tak dalej. Więc naprawdę to chyba była jedna z najtrudniejszych dla mnie zagadek w Limbo, wbrew pozorom, pomijając te ostatnie. Uuu? No nie, no nie, no nie. Eee, nie wiem, czy miałam z tym spaść, ale raczej nie. <coughs> No, skakuj, kochanie. Z tego się zawsze śmiałam, że to są złote tarasy. Naprawdę, to wygląda <laughs> tak jak złote tarasy. Jej! Tutaj mamy troszeczkę nadchrupnięte szkło. Ale to też polega na tym, że właśnie musimy tutaj rozbujać tą drabinę i... Dlaczego ja ją tak pcham? <laughs> To nie ma sensu. E, musimy ją tak rozbujać i, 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 i po prostu skoczyć. Co ja robię? Boże. Tu się co mnie cofnij, chodź tu. Tak? No nie! No ja tam chciałam wejść. No nie, no chodź tutaj. Chodź mi się. Pyk, pyk, pyk i pyk. I teraz sobie cię pcham i wskakuję. No nie! Kurczę. Aż mi się prawie udało. Tylko on zamiast skoczyć w bok, to skoczył w górę. Niedobry. Chcę do niego mówić, naprawdę, chcę do niego mówić, ale nie mogę, przecież to nie jest ta gra. I jest, udało się. I wąż jakiś strażacki, czy coś takiego. Chociaż tam jeszcze była jakaś lina, ale nie, to chyba, chyba tam nic nie było. Eee? Jest, żyję. <laughs> Już się bałam, że coś mi się tam stanie. Eee, czy tutaj coś jest? Iu. No to w sumie też chyba mogłoby nas zabić. To jest tylko strzałka w górę, naprawdę nie ma tu nic więcej. Już tutaj są te liny, ja widzę te liny. Ale tutaj chyba... Chyba nic nie zrobię. Chyba że pociągnę sobie którąś z tych desek. A nie, nie mogę w ogóle nic z nimi zrobić kompletnie. Szkoda. A może wiaderko? Nie, też nie. Kurczę. Widzę tutaj perfidnie, że są dwie liny i jest ta strzałka, ale...
Nie, jak tam nie doskoczę, to dobra, nie, to, to, to nic z tym nie będę mogła zrobić. No, wskakuj. Ale tak mi się wydawało, kurczę. No dobra, mniejsza. Dum, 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 dum. On sobie fajnie biega. No nie, znowu robak. Nie cierpię robaków w tej grze. <clears throat> To jest jedna z tych kwintesencji, które naprawdę dodają klimatu niesamowitego. A, i tak musiałam tutaj iść. To w sumie dobrze, że ten... <clears throat> e, że te... Te wiaderka, e, no... Wy, wywaliłam na podłogę. No i co? Biegnę sobie beztrosko. Z garbem. Dobra. I uwielbiam te kształty, uwie-, uwielbiam te rozmycia na pierwszym planie, y, zwłaszcza na pierwszym planie. W dalszym to jest takie, takie normalne, często to spotykamy. A właśnie jak widzę takie roz-, ojeju, nie. To jest, to jest złe. A nie, myślę, że to jest ten karabin. A tutaj mamy windę, no ale dobra, ja potrzebuję robaka. I to tak bardzo potrzebuję robaka albo jakiegoś światła. Come on! No co, nic tutaj nie ma? Serio? To jest jakaś lina. What? <clears throat> I guzik, o nie. Czy na pewno miałam to tutaj iść? <laughs> No, nie, nie. Fuck. Ale, ale lepiej, że, że zabił nas to pudełko niż ta pija, bo to <laughs> byłoby bardziej drastyczne. I teraz tak, robię, robię slow motion. No i tutaj właśnie też to tempo, żeby go zwolnić maksymalnie jak się da, jest bardzo ważne. No! Jej, udało się. Cześć, robaczki. Tylko szkoda, że one są tutaj. Tutaj też jest wyczucie czasu bardzo ważne. Ja teraz nie mogę tam sobie pójść, bo później nie będę miała jak tej piły przeskoczyć. Tylko muszę wyczaić moment, kiedy ona wraca. I zanim całkiem wróci, to muszę ją <laughs> magicznym cudem przeskoczyć. Dobra. Nie, nie wiem, w którym momencie mam to zrobić, ale powiedzmy, że teraz. Ha, udało mi się. Tak jak widzieliście, tam na dole były jakieś takie, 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 nie wiem, takie linie po prostu, linie, tu były linie. To kiedy właśnie ostrze się z nimi stykało, to wtedy po prostu skoczyłam. Także nie wiem, możecie to potraktować jako wskazówkę. No hopsaj. Ugh. Się wolno ro- rozhuśtuje.
No, jeszcze, jeszcze dasz radę? Nie, nie dasz. <laughs> No i latam sobie w tej we w te. Myślę, że dolecę na bezpieczny, stabilny grunt i na tym skończę odcinek. Nie, nie dobiegnę. Nawet nie wiem, co próbować. Może teraz, może teraz, może teraz. Jej. A ciebie w którą stronę mam rozhuśtać, bo ja nie wiem. Tu, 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 tu. A wskoczę na ciebie? Je! Haha, udało się. Dobra, ale poszukam jeszcze bardziej stabil-, stabilnego gruntu. Te wypustki tutaj, te z boku mi się kojarzą z karabinami i to nie jest dobre. A tu jest winda i czy to jest ta winda, o której ja myślę? Chyba tak. Spróbuję zjechać na dół, jeśli się w ogóle da. A nie wiem, czy się w obecnym etapie gry da to zrobić. Mm, ponieważ tą windą właśnie wraca się z ukrytego etapu w Limbo. Już? Podjechali? Dziękuję bardzo. A, dobra, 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 już wiem, na czym to polega. <laughs> Tak, opuszczam i po prostu muszę tutaj e, tym drągiem, whatever, e, przytrzymać to. O, stanęło, super. I teraz mogę bez problemu popchnąć tą skrzynkę, bo inaczej... E, tak, i dzwonią do mnie, to chyba niedługo kończymy odcinek. <laughs> Tak, inaczej ta skrzynka właśnie poleciałaby tam w dół. I co? Stabilny grunt. Jej! Więc kończę teraz ten odcinek z Limbo. I mam nadzieję, że wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym. Hej!